Maria Konopnicka, Nasz wąsatek. Żadny chyba nie zna z dziatek kotka, jak był nasz wąsatek. Co za kot, jaka w nim cnota! Nie, równego nie ma kota. Wszyscy wiedzą to od dawna, że gościnność u nas sławna. Lecz wąsatek bez przesady, jak nikt gościom bywał rady. Raz przybyły w odwiedziny o granicę dwie kociny. Warto widzieć, mocium panie, jakie sprawił im śniadanie. Pieczeń mysia, kotlet szczurzy, skórki z sera, komar duży, udka żabie szpikowane, a nawety dał śmietanę. Mało tego jegomości piękny wózek sadza gości i tykając ledwo od ziemi, na przejażdżkę pędzi z niemi. Innym razem znów Medora miała katar, była chora, a gdy legła na pościeli, ludzie o niej zapomnieli. Choć sam mięsko chętnie łyka, kładzie obiad do koszyka, ani myśląc nawet o tem, że się pies nie lubi z kotem. To znów widząc, że przy dworze i sierota wyżyć może, nasz wąsatek nader skory naśladował piękne wzory. Właśnie były dwie sierotki, popieluszki starej kotki, więc wąsatek im co ranka dawał mleka z swego dzbanka. Nie żałował i pieszczoty, głaskał, tulił, bo sieroty. Czyżby sercem które z dziatek miał przewyższać nasz wąsatek?